Laboratoria biologiczne, dokładnie przy granicy Federacji Rosyjskiej i jeszcze Chiny.
Российской Федерации. Ну и еще Китайской Народной Республики. Поэтому от этого уж точно не отвертеться.
I no, od tego się nie odwrócą.
Есть конвенция по запрещению биологического и растительного оружия, и она требует от государств отчитываться о деятельности, которую они проводят на своей территории, но и на своей территории тоже.
Jest konwencja zakazująca rozwijania broni biologicznej. Ona wymaga od tego, od państw, żeby państwa szczegółowo raportowały każdą działalność, którą realizują, nie tylko na swoim terytorium, ale również poza swoim terytorium.
Вот если я правильно понял ваш вопрос, я вот отвечу вам таким образом.
Jeżeli prawidłowo u, u, zrozumiałem to pytanie, to tak odpowiadam.
Те, кто накачивает Украину оружием, они, конечно же, должны понимать, что несут ответственность за свои действия.
Ci, którzy przekazują broń Ukrainie, powinni rozumieć, że niosą odpowiedzialność za swoje działania, dokładnie jak ci, którzy również wspierają wysyłanie najemników do Ukrainy po to, żeby walczyć w duchu tych tradycji różnych ultraradykalnych batalionów w, w trakcie, w życiu wewnętrznym Ukrainy.
Равно как и те, кто поощряет направление наемников на Украину для того, чтобы воевать в духе тех традиций, которые там ультрарадикалы, всякие батальоны внедрили в украинскую повседневную жизнь.
C N B C, proszę.
Your Excellency, Foreign Minister, thank you so much for taking my question.
Panie ministrze, dziękuję bardzo za przyjęcie mojego pytania.
My name is Martha Gamble. I'm with C N B C News.
C N B C News.
Your Excellency, um, Russia has used uh, a lot of different words to justify the invasion of Ukraine.
Rosja używa różnych słów, żeby uzasadnić inwazję na Ukrainę.
You said that it's for the Ukrainian people, but how can you possibly justify the bombing of a maternity ward and children's hospital?
Pan mówi, że to jest dla narodu ukraińskiego, ale jak można usprawiedliwić zbombardowanie szpitala położniczego i szpitala dziecięcego?
Do you agree with President Zelensky that that is an atrocity, to target pregnant mothers and children is in fact an atrocity?
Czy zgadza się pan z prezydentem Zełenskim, że jest to okrucieństwo, by uderzać w ciężarne kobiety, a także dzieci?
And also for the Russian people themselves, today Russia faces a forty billion dollar default.
A dla Rosjan? Rosja dzisiaj ma dług czterdzieści miliardów dolarów.
That's worse than we've seen the Russian economy since nineteen seventeen in the Bolshevik Revolution.
Jest to gorsza sytuacja od tysiąc dziewięćset siedemnastego roku w Rosji.
How do you justify it to the people at home that you wrecked their economy for an invasion that, frankly, the rest of the world does not believe should be happening?
W związku z tym, jak można uzasadnić ludziom, że zniszczyliście ich gospodarkę dla inwazji, która według reszty świata nie powinna mieć miejsca?
Thank you, sir.
Спасибо большое. Но про родильный дом
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Jeżeli chodzi o szpital położniczy, to nie jest pierwszy raz, kiedy widzimy różnego rodzaju patetyczne okrzyki na temat tych tak zwanych okrucieństw, które wykonywane są przez siły zbrojne Rosji.
не в первый раз мы видим патетические вскрики по поводу так называемых зверств, которые чинят российские вооруженные силы. седьмого марта, три дня назад,
siódmego marca, trzy dni temu, siódmego albo szóstego, nie pamiętam teraz dokładnie, ale na posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Narodów Zjednoczonych zostały ujawnione fakty, że ten szpital położniczy jest już dawno zajęty przez batalion Azow i przez innych radykałów.
седьмого или шестого, сейчас не помню точно, но на заседании Совета Безопасности были предъявлены факты нашей делегации о том, что этот родильный дом давно захвачен батальоном Азов и прочим радикалам, откуда выгнали всех роженец, всех медсестер, вообще весь обслуживающий персонал.
Stamtąd wszystkie ciężarne zostały wyrzucone, cały personel medyczny został stamtąd wyrzucony i szpital ten stanowił bazę batalionu Azow, który jest batalionem ultraradykalnym.
Это была база ультрарадикального батальона Азов. Эти данные были предъявлены три дня назад.
Te dane zostały ujawnione trzy dni wcześniej, więc bardzo proszę samemu wyciągać wnioski.
Поэтому э, делайте выводы сами, каким образом манипулируется общественное мнение во всем мире.
W jaki sposób manipulowana jest opinia publiczna na całym świecie.
И я видел сегодня репортажи вашего канала и других западных средств массовой информации.
Ja widziałem te reportaże, widziałem reportaże i waszego kanału, a także innych zachodnich mediów.
Очень эмоционально, но, к сожалению, вторая сторона Любой, любой, любой ситуации сторона, которая позволяет, в общем-то, составить объективное представление, никогда особым вниманием не пользуется.
One są mocno emocjonalne, ale niestety Ta druga strona w każdej sytuacji, strona, która pozwala przedstawić sytuację obiektywną, nigdy nie jest szczególnie interesująca.
Что касается состояния экономики Российской Федерации, вы знаете, мы об этом сами позаботимся.
Natomiast jeżeli chodzi o sytuację gospodarczą Federacji Rosyjskiej, wie pani co, my się sami tym zajmiemy.
Этим занимается и президент, этим занимается и наше правительство.
Zajmuje się tym i prezydent, zajmuje się tym nasz rząd.
Мы просто лишний раз убедились.
My po raz kolejny się przekonaliśmy.
Вы говорите, что мы использовали много слов для того, чтобы оправдать то, что мы делаем на Украине.
Mówi pani, że my używamy dużo słów po to, żeby uzasadnić to, co robimy na Ukrainie.
Мы, вы знаете, привлекали внимание к тому, что из Украины делают антироссию долгие-долгие годы.
Wie pani co, my zwracaliśmy uwagę na to, że Ukraina staje się antyrosją i robiliśmy to przez wiele, wiele lat.
И когда Запад публично, открыто, начиная с начала двухтысячных годов, требовал от украинцев перед очередными выборами определиться, с кем они, с Западом или с Россией.
I gdy Zachód publicznie, w sposób otwarty, rozpoczynając od początku lat dwutysięcznych, wymagał od Ukraińców przed kolejnymi wyborami określić, z kim oni są, z Zachodem czy z Rosją, albo z nami, albo przeciwko nam.
То есть, либо ты с нами, либо ты против нас. Это что за ценности такие западные, которые вбивались в голову украинского народа?
Co to są za wartości? Co to są za zachodnie wartości, które były wbijane w głowę obywateli Ukrainy?
Кроме того, мы наблюдаем и такие манипуляции, как только
Oprócz tego my również
Siergiej Ławrow, rzecznik.